Poznaj czerniakowe abecadło, wygraj z czerniakiem.
Czerniaka łatwo rozpoznać, jeśli wiesz, jakie ma cechy charakterystyczne. Zapamiętaj proste kryteria rozpoznania czerniaka. Czerniakowe abecadło.
E. Ewolucja zmiany.
Ewolucja. Musimy ułożyć te obrazki tak, żeby one właśnie układały się w ewolucję.
Słuchajcie, najpierw musi być coś najmniejszego, później będzie się powiększać, aż będzie największe. No.
Ewolucja to postępująca zmiana.
Jeśli coś się zmienia, to znaczy, że jest to ewolucja.
Tak.
Zmiana zmieniająca się w czasie jest wyjątkowo podejrzana. Koniecznie wówczas sprawdź tą zmianę.
Ewolucja! Siódmy tydzień świadomości czerniaka!